Kraina bajek. Filip i tajemniczy przyjaciel z lasu. Pewnego dnia młody chłopiec o imieniu Filip postanowił wybrać się do lasu na małą przygodę. Miał nadzieję znaleźć coś ciekawego, może jakieś jagody albo zbudować domek z patyków. Idąc ścieżką, nagle usłyszał ciche szelesty, które coraz bardziej się zbliżały. Kiedy odwrócił głowę, zobaczył wielkiego, puszystego niedźwiedzia, który machał do niego łapą. Ej, ziomek! Powiedział niedźwiedź z uśmiechem, który pokazywał jego wielkie kły. Masz może jakieś chrupki albo coś? Filip przetarł oczy ze zdziwienia. I co? Ty mówisz? No ba, ziomuś! Przecież ktoś tu musi pogadać, żeby nie było nudno w tym lesie. A co, nie spodziewałeś się gadającego misia? Życie jest pełne niespodzianek, mordo. Filip śmiał się nerwowo. No dobra, ale chrupków nie mam. Mam kanapkę z dżemem. O, dżemik! Niedźwiedź się rozpromienił. Słuchaj, to brzmi nieźle, tylko że... No wiesz, mordo, ja tu mam zasady. Trzeba się podzielić jak prawdziwe ziomki. To jak, zrobisz połowę? Filip wyciągnął kanapkę z plecaka i podał połowę niedźwiedziowi, który natychmiast usiadł po turecku, zupełnie jakby był na pikniku. Dobra, mordo, co tu robisz sam w lesie? Zapytał niedźwiedź, żując kanapkę z wyrazem zadowolenia. Wiesz, tu jest pełno wiewiórek, ale z nimi się nie da gadać. Ciągle tylko o orzechach i gniazdach. Ja tu sobie chodzę, przygód szukam, odpowiedział Filip. A ty co robisz? Ja? Stary, ja tu chilluję. Siedzenie na drzewach, robienie dzikich imprezek z lisami. Wiesz, jak jest. Ale słuchaj, miałem ostatnio akcję. Niedźwiedź nachylił się, jakby opowiadał największą tajemnicę. Podszedłem do takiej grupki turystów i mówię: siema, kto ma ciasteczka? A oni uciekli. Co za brak gościnności, nie? Filip zaśmiał się na cały głos. No, chyba bym zrobił to samo, powiedział, patrząc na potężne łapy niedźwiedzia. Oj, mordo, nie oceniaj książki po okładce, odpowiedział niedźwiedź, udając obrażonego, ale widać było, że żartuje. Ale jakbyś miał kiedyś więcej chrupków, to wpadaj. Zrobimy grilla albo coś. Pokażę ci, jak się robi prawdziwą leśną imprezkę. Sowy robią bit, a żbiki przynoszą przekąski. Brzmi super, powiedział Filip z uśmiechem. Ale muszę wracać, bo mama będzie się martwić. Spoko, ziomuś, rozumiem. Rodzinka najważniejsza. Ale pamiętaj, nie mów nikomu, że gadałeś z niedźwiedziem, bo jeszcze mi tu paparazzi przylecą. Filip skinął głową i ruszył w drogę powrotną, machając na pożegnanie. Do zobaczyska, mordo! Zawołał niedźwiedź, sięgając po jeszcze jeden listek, który udawał chipsa. Pamiętaj, że życie to las. Trzeba się nim cieszyć.
Filip śmiał się całą drogę do domu, myśląc o tym, jak niesamowite są przygody w lesie i jakiego ziomka właśnie poznał. Następnego dnia Filip nie mógł przestać myśleć o swoim nowym, futrzanym przyjacielu. Postanowił wrócić do lasu, tym razem z plecakiem pełnym przekąsek, chrupki, ciasteczka i nawet kilka marchewek. Nie wiedział, co niedźwiedź lubi najbardziej, więc wziął trochę wszystkiego. Gdy dotarł do miejsca, gdzie spotkał niedźwiedzia, zaczął gwizdać, próbując przywołać swojego nowego kumpla. Po chwili usłyszał znajomy głos. Ej, ziomuś, wracasz do mojego lasu i nie dajesz znać, że wpadasz? Niedźwiedź wyszedł zza krzaka z uśmiechem na pyszczku. Co tam masz, mordo? Przyniosłem trochę przekąsek. Pomyślałem, że może zrobimy tę leśną imprezkę, o której mówiłeś. Odpowiedział Filip, pokazując plecak pełen smakołyków. O, teraz to mnie rozumiesz, ziomuś! Niedźwiedź aż klasnął łapami z radości. Słuchaj, idziemy na polanę. Zawołam resztę ekipy. Zrobimy grilla, będzie grubo. Niedźwiedź zaprowadził Filipa na piękną polanę otoczoną wysokimi drzewami. Na środku stał stary pień, który wyglądał, jakby służył za stół. Po chwili na polanę zaczęły przychodzić różne zwierzęta. Lisy, jeże, a nawet kilka sów, które od razu zaczęły kręcić się wokół pnia, jakby szykowały się do imprezy. To jest Filip, mój ziomek z miasta, przedstawił go niedźwiedź. Przyniósł nam smakołyki, więc bądźcie mili. Siema, Filip, zawołał lis, podchodząc bliżej. Słyszałem, że masz ciasteczka. Ja to jestem fanem czekoladowych, a ty? Mam kilka czekoladowych, odpowiedział Filip, wyciągając opakowanie ciasteczek. Ale myślałem, że zwierzęta nie jedzą czekolady. Oj, mordo, tu jest las, tu zasady są inne, powiedział lis, puszczając oczko. Ale spokojnie, tylko trochę. Nie chcemy, żeby niedźwiedź musiał mnie reanimować. Wszyscy się zaśmiali, a impreza ruszyła na całego. Sowy zaczęły robić beat, co okazało się być całkiem niezłym hutem, a lisy robiły akrobacje, przeskakując przez pień, żeby zaimponować reszcie. Niedźwiedź natomiast siedział obok Filipa, zajadając chrupki i opowiadając historie o innych mieszkańcach lasu. Ej, Filip, słuchaj tego, zaczął niedźwiedź. Mamy tu w lesie takiego jeża, co myśli, że jest ninja. Kiedyś widziałem, jak próbował skakać z drzewa na drzewo. Skończyło się na tym, że wpadł prosto na wiewiórkę, która zbierała orzechy. Słuchaj, ta wiewiórka do dziś nie może na niego patrzeć bez strachu. Filip śmiał się tak mocno, że aż zakręciło mu się w głowie. Czuł, że znalazł w lesie prawdziwych przyjaciół, takich, którzy zawsze będą gotowi na przygodę i dobrą zabawę.
Gdy słońce zaczęło zachodzić, Filip spojrzał na niedźwiedzia. Muszę wracać do domu. Mama znów się będzie martwić, powiedział z lekkim smutkiem w głosie. Spoko, mordo, rozumiem. Ale pamiętaj, zawsze jesteś tu mile widziany. Wpadaj, kiedy chcesz, a my tu zrobimy najlepszą imprezkę w lesie, odpowiedział niedźwiedź, klepiąc Filipa po ramieniu. Dzięki, niedźwiedziu, do zobaczenia. Filip pomachał wszystkim na pożegnanie i ruszył w stronę domu, czując, że ten dzień był jednym z najlepszych w jego życiu. Wracając do domu, Filip myślał o tym, jak niezwykły jest świat, jeśli tylko otworzyć się na nowe doświadczenia. Znalazł przyjaciela tam, gdzie najmniej się tego spodziewał, w środku lasu, wśród gadających niedźwiedzi, wesołych lisów i rozśpiewanych sów. Wiedział, że jeszcze nie raz wróci na leśną polanę, bo prawdziwe przygody dopiero się zaczynały.